Tuż przy nowo wybudowanym odcinku trasy S3 Jawor-Bolków, niedaleko miejscowości Godziszowa, powstaje obwód utrzymania drogi Jawor. Ze względu na sąsiedztwo gór, obiekt ten jest bardzo ważnym elementem. Budowa rozpoczęła się w kwietniu 2019 roku, a koszt inwestycji to kwota około 22 milionów złotych brutto.
Obiekt jest realizowany na zlecenie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Budujemy budynek biurowo-administracyjny, budujemy wielki magazyn garażowo-sprzętowy, budujemy wiaty na sprzęt, drobny i mniejszy.
Wykonawcą robót budowlanych jest firma Bergerbau Polska, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Koordynatorem inspektorów nadzoru jest Marek Kaliński, a na budowie pracuje średnio około 75 osób.
No obecnie kontynuowane są roboty jeszcze związane z stanem surowym, chociaż już w budynku biurowym, biurowo-socjalnym robimy już roboty związane z instalacjami sanitarnymi, elektrycznymi. To, co możemy, już tynkujemy, więc wchodzimy powoli z wykończeniówką. Natomiast w tych budynkach magazynowych i socjalnych trwa montaż obudowy ścian.
Najbardziej spektakularnym obiektem na tej budowie jest magazyn soli z charakterystyczną kopułą.
Dosyć ciekawa metoda montażu pierścieniowa od dołu do góry. To chyba jest największe wyzwanie na tej budowie.
Kamera zarejestrowała moment zamykania kopuły.
Ten obiekt będzie wielkości średniej, bo są i większe, i mniejsze, do składowania soli. Będzie też tutaj pomieszczenie techniczne, gdzie będzie się mieścić wytwornica solanki. Konstrukcja drewniana, która powoduje, że sól konserwuje niejako tą konstrukcję i to jest naprawdę na dużo, dużo lat. Ma taki kształt, ponieważ jest w środku większa możliwość składowania soli. Konstrukcja jako taka powoduje też, że są otwory wentylacyjne. Ta wentylacja powoduje, że ta sól nie jest mokra.
W Polsce jest ponad 100 takich obiektów. Równolegle z budową obiektów kubaturowych trwa budowa układu drogowego.
Mamy do wybudowania większą część tego układu pod kategorię ruchu KR3. Tutaj będzie konstrukcja bardzo zbliżona do konstrukcji dróg właśnie krajowych. Największy obszar tutaj konstrukcji tego układu drogowego to będzie konstrukcja asfaltowa. 16 cm asfaltu w trzech warstwach, pod spodem kruszywo 20 cm podbudowy pomocniczej, 28 cm warstwy odsączającej i no, grunt rodzimy wykorzystany do wyniesienia, do wyrównania tego terenu. Jak zresztą widać, no, już część tutaj, ponad połowa została wykonana w warstwie tej mrozochronnej. Też po to, żeby ułatwić między innymi budowę tutaj obiektów kubatorowych, żeby właśnie ułatwić dojazd.
Wszystkie prace terminowo mają zakończyć się we wrześniu 2020 roku.
Wszystko idzie zgodnie z planem, nie będę zdradzać, że nieco szybciej niż zakładaliśmy. Wykonawca bardzo terminowo i bardzo fachowo realizuje swoje roboty. Miejmy nadzieję, że skończymy nieco wcześniej, ale nie chcę obiecywać, bo wiadomo, zima przed nami.